Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Vinci, a to jest mój nowy, kolejny poradnik origami. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką rakietę. Zapraszam na poradnik. Do zrobienia takiej rakiety będziemy potrzebowali dwóch kwadratowych kartek, jednej większej na samą rakietę i drugiej mniejszej na płomień do naszej rakiety. Większa kartka ma 20 na 20 cm, a mniejsza ma 10 na 10, czyli to jest o połowę mniejsze od tej na statek. Zaczniemy sobie składanie od samej rakiety. Na początku musimy złożyć naszą kartkę na pół w dwie strony, czyli przykładamy tą krawędź do tej krawędzi, a następnie tą krawędź do tej krawędzi. Następnie musimy zrobić przekątne naszemu kwadratowi, czyli przykładamy ten wierzchołek do tego wierzchołka, a następnie ten wierzchołek do tego wierzchołka. I teraz, gdy mamy kartkę poskładaną w ten sposób, musimy ten odcinek podzielić na trzy części. Możecie to zrobić odmierzając sobie na linijce i dzieląc, bądź tym sposobem, który pokazywałem Wam ostatnio. A ja zrobię to na oko. Czyli ten odcinek na trzy części, więc sobie na oko gdzieś właśnie zaginam. Odcinek podzieli się na trzy części, jeżeli ta część będzie takiej samej szerokości jak ta część, czyli od krawędzi do nowej krawędzi. Więc zakładam, że 1/3 będzie gdzieś tutaj. Teraz nie zaginamy po całości, tylko od środka w lewą stronę do tego punktu, gdzie jest nasza przekątna i w prawą stronę też do tego samego punktu.
No i teraz musimy takie zgięcia porobić wokół całej kartki, więc aby zrobić zgięcie po tej stronie, można w taki sposób to zrobić, że zginamy wzdłuż tej linii i teraz odciągamy w lewą stronę, no i patrzymy, aby tutaj się wyrównało z tą linią, którą zrobiliśmy przed chwilą. No i wtedy też tak samo zaginamy do tych tutaj linii. Gdy to zagniemy w taki sposób, no to tutaj już mamy ułatwiony, bo wystarczy połączyć ten punkt z tym punktem i będziemy mieli kartkę podzieloną na trzy części. I z drugiej strony musimy również zrobić takie zgięcie, czyli najpierw sobie zaznaczamy tutaj, później tutaj i zaginamy między jednym punktem a drugim. I kiedy to zrobimy, nasze zgięcia powinny wyglądać w ten sposób. Teraz odwracamy kartkę na drugą stronę i musimy te tutaj krawędzie poprzykładać właśnie do tych linii, aby te odcinki podzielić na pół. I też nie zaginamy do końca, tylko do momentu tych tutaj przekątnych. I robimy tak z każdej ze stron. Gdy to zrobimy, odwracamy kartkę na drugą stronę i teraz, zaczynając sobie od rogów, musimy kartkę tak powyginać, czyli zaginamy rogi, jednocześnie powinno nam się zagiąć ta tutaj linia zgięcia. I teraz, używając również tej linii zgięcia, zaginamy w taki oto sposób do środka. Ze wszystkich stron naraz.
I teraz mamy tutaj takie odstające elementy, które odginamy zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. I robimy tak z każdym. Najpierw w dół, następnie na prawą stronę. Teraz odwracamy kartkę na drugą stronę i mamy tutaj taki kwadrat. I musimy go <laughs> złożyć w taki wielowarstwowy kwadrat, jak czasem się składa. Najpierw możemy sobie wzmocnić zgięcia, czyli to zgięcie sobie zagniemy w ten sposób. Również to zgięcie w ten sposób możemy wzmocnić, a te tutaj przekątne musimy zagiąć w drugą stronę, czyli w taki oto sposób sobie wzmacniamy. No i teraz używając tej linii odginamy w dół, używając tej linii odginamy na prawą stronę i z drugiej strony tak samo, czyli używając tej linii w dół, używając tej linii na lewą stronę i to spłaszczamy. Na obecną chwilę nasza rakieta <laughs> wygląda w taki sposób. Przekręcamy ją sobie, przypomina rybę swoją drogą, i bierzemy pierwszej warstwy ten tutaj wierzchołek i musimy go mniej więcej prosto do tej linii przyłożyć. Żeby nie był jakoś tak, ani tak, tylko prosto do góry, żeby był skierowany tak samo jak ten. Jeżeli będzie troszkę krzywo, to oczywiście nic się nie stanie, ale staramy się zagiąć prosto. I gdy wierzchołek styka się z linią, to zaginamy. I z drugiej strony ten wierzchołek na górze zaginamy w taki sam sposób. Jest tu dużo warstw, więc mocno, mocno zaginamy. Odwracamy na drugą stronę i powtarzamy nasze ruchy. Tym razem mamy ułatwienie, bo wystarczy wyrównać do tej krawędzi. I teraz musimy wykonać zgięcia od tego tutaj czubka do tego tutaj punktu, gdzie ta tutaj linia łączy nam się z krawędzią. Tu jest tak wyraźnie zaznaczone, bo tutaj ten pasek ma dużo warstw, a ten pasek ma tylko dwie warstwy, więc łatwo go zagiąć. Czyli między tym punktem a wierzchołkiem musimy zagiąć sobie w taki sposób.
O tak o powinno wyglądać zgięcie. I zaginamy również z drugiej strony. Odwracamy kartkę na drugą stronę i tu również powtarzamy nasze ruchy, czyli zgięcie od wierzchołka do tego punktu, a następnie od wierzchołka do tego punktu. Teraz wszystko rozkładamy aż do tego momentu. Nasze zgięcia powinny wyglądać tak z jednej i z drugiej strony. I tutaj na tej stronie, na której składaliśmy przed chwilą wielowarstwowy kwadrat, musimy sobie te zgięcia odpowiednio powyginać, aby nam się fajnie zaginały. Więc najpierw sobie wyginamy wzdłuż tego zgięcia w dół naszą kartkę. Następnie wzdłuż tego zgięcia na lewą stronę i wzdłuż tego zgięcia też w dół w taki oto sposób. Teraz tutaj w środku, jak mamy tak zagięte, musimy użyć tej oraz tej linii zgięcia, aby zagiąć to w taki oto sposób. I jednocześnie wtedy tutaj nam się zagnie wzdłuż tej oraz tej linii zgięcia. I tak to będzie wyglądało na zewnątrz. Ale rozkładamy to i w taki sposób sobie wyginamy wszystkie te tutaj elementy. I dopiero kiedy będą już odpowiednio powyginane, to złożymy wszystkie naraz. Bo na obecnym etapie może być ciężko, dlatego najlepiej sobie najpierw tak właśnie powyginać, wzmocnić wszystkie zgięcia, aby z czterech stron wyglądało tak i dopiero wtedy zgiąć wszystkie naraz. I jeszcze ostatnie. I gdy zagniemy ostatnie, no to można już pozostałe też w taki sam sposób pozaginać. Jak widzicie, teraz już mam, jak mamy odpowiednio powyginane, to chwila, moment, to się tak zagina.
I ostatni. I wszystko w taki oto sposób. Taką rakietkę spłaszczamy i wzmacniamy. Czyli w środku wygląda to w taki oto sposób. I te tutaj elementy odginamy w taki sposób, aby właśnie były tak na środku. Czyli tak to powinno wyglądać. To na razie się rozchodzi, ale gdy dołożymy drugą część, to będzie się trzymało. Także zrobiliśmy pierwszą część rakiety, teraz odkładamy to na bok i zajmiemy się drugą częścią naszej rakiety. Bierzemy sobie naszą kwadratową karteczkę i na początku składamy ją na pół w dwie strony, czyli przykładamy tę krawędź do tej krawędzi, a następnie tą krawędź do tej krawędzi. Następnie odwracamy kartkę na drugą stronę i składamy na pół wzdłuż dwóch przekątnych, czyli przykładamy ten wierzchołek do tego wierzchołka, a następnie ten wierzchołek do tego wierzchołka. I kiedy to zrobimy, musimy złożyć naszą kartkę w taki wielowarstwowy trójkąt, czyli używając tej linii zgięcia odginamy naszą kartkę w dół. Używając tej linii zgięcia na prawą stronę. Trzymamy i z drugiej strony robimy tak samo. Używając tej linii zgięcia w dół, używając tej linii zgięcia na lewą stronę i mamy taki wielowarstwowy trójkąt. Teraz odwracamy go sobie w taki oto sposób i bierzemy jeden element, na przykład z prawej strony. Musimy w taki sposób go rozpłaszczyć, aby tutaj z drugiej strony ta linia zgięcia pokrywała się z tą linią zgięcia. I wtedy tutaj zaginam. I teraz odginamy wzdłuż tej linii zgięcia na lewą stronę i bierzemy kolejny element i również go w taki sam sposób spłaszczamy.
Następnie używamy tej linii zgięcia i odginamy to na prawą stronę. Wszystkie warstwy. I teraz bierzemy element po lewej stronie i w taki sam sposób spłaszczamy go. Następnie używając tej linii zgięcia odginamy na prawą stronę i ten ostatni element w dokładnie taki sam sposób spłaszczamy i zaginamy. Odginamy jedną warstwę na lewą stronę, drugą warstwę i powinniśmy mieć coś takiego. Następnie odginamy sobie tutaj warstwy, gdzie jest taki oto element i musimy tą krawędź oraz tą krawędź przyłożyć do środkowej linii zgięcia. W taki oto sposób. Z jednej i z drugiej strony. I tak to powinno wyglądać. I teraz sobie przekładamy te tutaj warstwy. Dwie na lewą stronę i tutaj z tyłu możemy też przerzucić dwie na prawą, żeby było równomiernie rozłożone. I tutaj, gdzie mamy tutaj powiedzmy ucięty kawałek kartki, to również przykładamy tą oraz tą krawędź do środkowej linii zgięcia. I robimy tak z każdej strony. I gdy złożymy, znów przekładamy na lewą stronę jedną warstwę, dwie warstwy z tyłu, jedną warstwa, dwie warstwy na prawą stronę i znów w taki sam sposób zaginamy tą oraz tą krawędź do środkowej linii zgięcia. I znów przekładamy dwie warstwy na lewo, z tyłu dwie na prawo i w taki sam sposób zaginamy już po raz ostatni. I teraz rozkładamy sobie troszkę nasz płomień w taki oto sposób.
aby tak jakby tymi tutaj elementami dało się troszkę wyginać. Tak to powinno wyglądać. Powinniśmy mieć takie cztery elementy. Teraz bierzemy sobie naszą rakietkę i cała filozofia połączenia jednego z drugą częścią polega na tym, aby ten tutaj wierzchołek włożyć tutaj do rakiety, tutaj po prostu pod którąś warstwę. I w taki sposób musimy włożyć każdy wierzchołek do każdej, powiedzmy, nóżki naszej rakiety. Może to wydawać się trudne, ale spokojnie poradzicie sobie. Czasem trzeba popróbować kilka razy, ale wszystko jest wykonalne. To powiedzmy tak ciężko wchodzi, ponieważ no później dzięki temu się trzyma. No to trzeba się troszkę namęczyć i jak włożymy, no to dociskamy po prostu tyle, ile się da. Jak najgłębiej się da, tu nie powinno być wtedy żadnego otworu. I gdy połączymy jeden element z drugim elementem, nasza rakieta z płomieniem jest gotowa. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego poradnika.